Z roku na rok coraz więcej osób przekonuje się do przekazywania jednego procenta swojego podatku na rzecz osób niepełnosprawnych, organizacji pożytku publicznego. Ponad czternaście milionów podatników przekazało około siedemset trzydzieści jeden milionów złotych z racji odpisów jednego procenta podatku dochodowego. To pokazuje nam, że chcemy pomagać i po to też ta możliwość przekazywania jednego procenta została stworzona. Natomiast jest kilka powodów, które chciałabym Wam przedstawić, dla których warto ten jeden procent przekazywać, tak? Po pierwsze, robimy coś dobrego dla innych. Przekazując swój jeden procent podatku, czy też wrzucając kilka złotych do jakiejś puszki, czy przekazując darowiznę na konto jakiejś fundacji dla osoby poszkodowanej, dla zwierzęcia, czy organizacji ogólnie, mamy poczucie, że, że pomagamy, stajemy się osobami bardziej wrażliwymi i lepszymi. Ponadto nie kosztuje nas to tak naprawdę nic. jeden procent podatku i tak oddajemy do Skarbu Państwa, więc zdecydujmy, co możemy z tymi środkami zrobić, jak one mogą pomóc, skoro i tak mamy je oddać. Niech one pomogą innym. Bardzo wygodny sposób jest przekazywania tego jednego procenta. Po prostu wypełniając P I T, który i tak musimy wypełnić i złożyć, zaznaczamy w dwóch rubrykach organizację, wpisując K R S, czy też cel szczegółowy, dla, na jaki chcemy taki jeden procent podatku oddać. Sami decydujemy, kogo chcemy wesprzeć. Możemy zdecydować, czy to będzie wsparcie organizacji, czy to będzie wsparcie konkretnej osoby, która jest podopiecznym takiej organizacji. Może być to też oddany jeden procent na potrzeby milusińskich czworonogów. Poza tym dajemy przykład innym, tak? Jeżeli my pomagamy, pokażemy, że pomagamy innym, inni też chętniej wesprą, przekażą ten swój jeden procent podatku. Może nawet gdyby nam się wydawało, że nasz procent podatku jest niewielką kroplą w morzu potrzeb, to nasz jeden procent w połączeniu z innym jednym procentem ma wielką moc pomagania.